Już? Dobra, siema. E, jesteśmy w drodze właśnie na siłkę. Dzisiaj mamy pomoc mojej dziewczyny, która tutaj może mnie nagrać. E, w każdym razie, co dzisiaj będzie? Już raz nagrywałem ten trening, dokładnie ten sam trening, który dzisiaj będę robił, przynajmniej jakby e, ten główny człon treningu, ale po prostu nie miałem możliwości go zmontować. A dzisiaj e, spróbujemy coś nowego, bo e, idę zrobić trening. Najprawdopodobniej dzisiaj zrobię tylko górę, bez nóg, ewentualnie może wrzucę coś na nogi dodatkowo, więc nie wiem, czy to będzie fullbody, ale zrobimy to tak, jak sam Zulek nagrywa, czyli zrobimy z mikrofonem, gdzie będę gadał na bieżąco do Was na siłowni. Nie wiem, czy w ogóle to wyjdzie, czy dam radę, bo minus tej siłowni jest taki, że jest głośno bardzo muzyka, więc nie wiem, czy dam radę w ogóle tak ustawić mikrofon, żeby dało się do Was cokolwiek tam powiedzieć, żeby było słychać. I jeszcze, żeby później YouTube pozwolił mi ten filmik puścić i żeby mnie nie zdjęło za prawa autorskie. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie, no ale postaram się zrobić dzisiaj to w takiej trochę bardziej angażującej formie, bo doszedłem do wniosku, że to będzie po prostu trochę bardziej oglądalne, żeby jak mam wrzucać te filmy na okrągło z moich treningów, z mojej drogi, no to żeby to było bardziej oglądalne, więc taki jest plan na dzisiaj. Jak ktoś jest nowy, no to moja misja jest po prostu taka na tym kanale, że ja pokazuję moją drogę do takiego ciała i takiego życia, jakie ja chcę, czyli tak jak ja to mówię, do wolności w moim życiu i w moim ciele, żebym mógł wyglądać tak, jak chcę, czuć się tak, jak chcę, żyć tak, jak chcę, mieć ciało, które i zarąbiście wygląda, i zarąbiście funkcjonuje, i przy okazji móc robić to, co mi się podoba w życiu i no tak jak teraz dzielę się tym, co po prostu chcę się dzielić i jeszcze z tego zarabiać, no to dla mnie to jest idealna sytuacja. Więc taka jest moja misja, no i po prostu może komuś to pomoże, może kogoś zainspiruje, żeby zrobić dokładnie to samo, co ja robię. No i właśnie jeżeli chodzi o to, jak się udaje tą moją misję do przodu posuwać, to jeżeli chodzi o update rozwijania firmy, to już mam nagrane z poprzedniego razu, jak nagrywałem, więc puszczę wam to. A fizycznie, no idzie dobrze, rozmiarowo co prawda cały czas idzie łatwiej niż pod względem siły, bo jednak trochę jestem teraz bardziej ukierunkowany pod budowanie rozmiaru, więc robię więcej serii, więcej powtórzeń i ta siła idzie powolniej do góry, ale później jak odpuszczę trochę bardziej ten rozmiar, im bliżej będzie wiosny, im bliżej będzie lata, tym bardziej będę skupiał się właśnie na tym, żeby kalistenika poszła do góry, więc będę bardziej szedł pod, pod siłę. W każdym razie idzie dobrze. Szczególnie fajnie myślę, że idzie wyciskanie na klatę i rozwój tricepsa. Góra pleców też bardzo dobrze się rozwija. Praktycznie wszystko to, co chcę, żeby się rozwijało, to rozwija się dobrze, więc pozostaje mi po prostu robić cały czas ten sam schemat na okrągło, te same ćwiczenia, te same ćwiczenia, te same ćwiczenia. I myślę, że no by the time dojdziemy do kwietnia, no forma będzie naprawdę zajebista w tym roku. E, także Także to fizycznie. No a jeżeli chodzi o update w rozwijaniu firmy, no to tak samo od wczoraj niewiele się, niewiele się zmieniło. W tej chwili na liście klientów już mamy czterysta dziewięćdziesiąt pięć osób, więc prawie pół tysiąca osób już w całym kraju i na całym świecie korzysta z mojego planu treningowego, także <laughs> mega fajna sprawa, że no jakby jestem po prostu jednym gościem, a jednak ktoś chce się mnie posłuchać i spróbować tego, co ja mam do powiedzenia, bo faktycznie można tak ćwiczyć. Także no, wystarczy, jakby plan jest taki, że po prostu teraz muszę robić dalej jak najwięcej kontentu, jak najlepszej jakości dla Was. No i gdzieś marzec, kwiecień będziemy, będziemy się roz, rozbudowywać. Także dzięki jeszcze raz, jak zwykle, dla wszystkich z Was za, za wsparcie dla mnie, jak piszecie komentarze, dajecie łapki w górę dla tych osób, które próbują właśnie ćwiczyć moim sposobem, czy właśnie kupują plan na, na stronie. Dzięki właśnie dla osób, które ostatnio złożyły zamówienia. zamówienia. Dzisiaj przeczytam kolejnych kilka osób. Bartek z Węglińca, wielkie dzięki. Jan z Poznania, Bogdan z Poznania, Paweł z Józwosława? Józ, Józefosław chyba miało być <laughs> napisane, chyba źle wpisałeś, stary. Daniel z Łodzi, Bartek z Zagorzyc, Bartek z Radomia, Waldemar z Jasła, Dawid z Wąbrzeźna, Maciek z Warszawy, Krzysiek z Myślenic i Paweł z Leszna. Także na dzisiaj to wszystkie osoby, które przeczytam. Jak cię nie było, a złożyłeś zamówienie, to nie bój się, będziesz w następnych filmach. Teraz będą częściej, więc e, widzimy się na treningu. See ya! Um, więc zacznę sobie od podciągania pod siłę. Co prawda ta siła jest w opłakanym stanie, bo zrobiłem sobie jedną rozgrzewkową serię i dwadzieścia kilogramów, no tak ledwo chodzi na parę powtórzeń, a wiecie, że już robiłem czterdzieści na dwa. No nie jest tak źle. Zrobię jeszcze jedną tego, czyli ogólnie wyjdą dwie serie plus jedna rozgrzewkowa tego podciągania na siłę. No tutaj jakby nie, nie robię tego w żaden kontrolowany sposób, tylko staram się jak najwięcej siły, jak najszybciej wygenerować, więc eksplozywne powtórzenia. Tylko staram się do samej góry dopinać, chociaż żeby ten pełen zakres ruchu ćwiczyć na samej górze. I tam na podciąganiu, jak robiłem pod siłę, to miałem tak dwie minuty przerwy między seriami. Teraz spróbuję sobie, e, no najpierw taką rozgrzewkową, potem zrobię może, zobaczymy, czy, czy trzy dychy pójdzie na każdą stronę. Chociaż na raz, chociaż no nie jestem jakiś super wypoczęty, więc zobaczymy.
Definitywnie ten pin press dał coś, idzie łatwiej, więc zobaczymy. No na raz powinno pójść na pewno. Let's see, boys. Dobra. Jeszcze jeden raz spróbujemy i potem może z, ze dwie serie z trochę mniejszym ciężarem na takie cztery pięć powtórzeń z tą dwudziestką piątką i potem dobijemy pin pressem właśnie, żeby wzmacniać triceps sam w sobie. To wam pokażę. Oh! No nie, cztery to max. Ogólnie jak robiłem te na jedno powtórzenie, to takie dwie i pół do trzech minut przerwy, tak żeby było dużo tlenu, żeby spokojnie mieć jakby maksymalną regenerację, a teraz jak jeszcze zmniejszę trochę ciężar, no to już będzie tylko tak około minuta przerwy między tymi seriami. Dobra, i teraz jeszcze zrobię tak ze cztery serie, tak planuję, zobaczymy, ile wyjdzie finalnie. Ale wyciskanie z spina po to, żeby w tej końcowej fazie triceps dopinał, jakby zatrzymuję sztangę na tym i wtedy w tej końcowej fazie sam triceps musi robić większość roboty, co nie? Czyli nie z samego dołu, bo jakbym ściągał do samego dołu, no to też barki na samym dole dużo pracy przejmą. A tak jak wyciskam z tego martwego punktu, to wtedy muszę nauczyć się generować maksymalną siłę jakby bez żadnego rozpędu i triceps pracuje właśnie w tej fazie najwięcej, a w wyciskaniu póki co triceps zdaje się być moim słabym punktem, ale dzisiaj te piętnaście kilogramów może być troszkę za lekkie. Zobaczymy, jak z tym będzie szło. Taki w miarę wąski chwyt i cała siła właśnie z dołu. Najpierw napinam triceps i wszystko z tricepsa. Do pełnego wyprostu.
No i tutaj minuta przerwy. A więc z tamtego wyciskania wyszło finalnie sześć serii, bo zrobiłem pięć serii z tym siedemnaście i pół kilograma i potem zrobiłem jeszcze jedną z piętnastkami, bo zdjąłem dwa i pół kilograma. Tak, żeby ten triceps faktycznie mocno przepracować, bo jeszcze nie czułem, że, że był taki totalnie wykończony. Więc robię zawsze tyle, ile jest mi potrzebne, a nie tyle, ile tam liczba wskazuje. A teraz właśnie będę robił pull-downy na tą dolną część pleców, jeżeli chodzi o szerokość, czyli wąskim chwytem. Będę celował tak w trzy, może cztery serie na stronę, zobaczymy, ile wyjdzie. A jeżeli chodzi o technikę, no to po prostu staram się blisko łokieć przy ciele i nie odchylać się za bardzo do boku, żeby brzucha nie angażować, tylko delikatnie i pff, naprawdę blisko, blisko przy ciele ten łokieć trzymać, tak jakbym chciał jeszcze go tutaj pff, zawinąć, nie? Także let's go. Także tych pull-downów wyszło mi trzy serie na stronę i teraz jeszcze dobijam to. E, robię już drugą serię i robię właśnie po dwie serie na każdą stronę. E, robię wiosłowanie, że przechylam ławkę trochę bardziej w tą stronę, tak żebym mógł tutaj swobodnie prowadzić rękę. E, i daję ławkę trochę dalej, żebym mógł ładnie wyciągnąć tego, tego pleca. I robię najpierw taki ruch, żeby wszystko tutaj było na plecach i ciągnę łokieć blisko przy ciele, maksymalnie spinam, przytrzymuję chwilę i rozciągam. Uff. To mi jest potrzebne, żeby nadrobić tą grubość tutaj tej zewnętrznej strony pleców. Zaraz tutaj, co nie? Bo jak popatrzysz na moje plecy, to jeszcze tutaj jest w miarę, ale sama ta zewnętrzna porcja jest trochę chudsza. Dobra, także niefortunnie musimy się zadowolić wyciskaniem maszynowym na barki. Aczkolwiek w sumie to też nie tak źle, bo od tego wyciskania na płaskiej przód barku już też jest trochę podmęczony. W każdym razie no kolejny ruch to wyciskanie na barki. No tutaj po prostu będę celował w tyle serii, ile mi potrzebne, żeby, żeby te barki totalnie wykończyć. Prawdopodobnie tak około sześciu siedmiu serii. Jeżeli chodzi o technikę, no nic skomplikowanego, staram się po prostu e, troszeczkę szerzej złapać niż tutaj, tylko tak w miarę w ten sposób, żeby trochę ten środek barku też bardziej dostawał szerszym chwytem, łokcie pod spód i jakbym chciał robić ruch na dwie fazy, czyli tu i tu.
No i tak jak wszędzie, jak już nie jestem w stanie pracować w takim zakresie, jakim bym chciał, czyli tutaj tak mniej więcej osiem dziesięć, może dziesięć dwanaście, no to będę zmniejszał ciężar. Tutaj na razie jest dwanaście i pół założone i pewnie później zejdę sobie do siedem i pół. No bo już wtedy nie będę w stanie z barków pchać, tylko będę czuł inne mięśnie, że przejmują ruch, no a nie chcę tego, więc zmniejszam ciężar, no i pompuję dalej. Pewnie ostatnia albo przedostatnia, potem zmniejszę ciężar. Tutaj tak, no niecała minuta odpoczynku, dosłownie te trzydzieści czterdzieści pięć sekund i kolejna seria. I potem, potem już zmniejszymy ciężar i, i będziemy dobijać. Puh. No i teraz zostawiam krótki odpoczynek, zmieniam ciężar i kolejna seria. Uff. Dobra, i więc żeby dobić triceps, to raz robię pushdowny, a raz robię zza głowy ekstensy. Dzisiaj zrobimy sobie ekstensy. Jeżeli chodzi o technikę tutaj, to po prostu trochę do przodu, tak żeby było rozciąg-, żeby był w tej pozycji triceps jakby napięty, ale rozciągnięty, co nie? Czyli nie puszczam napięcia, jest napięty, ale go rozciągam, że czuję, on jest, że czuję, że on jest pod napięciem, ale rozciągnięty. No i staram się po prostu tak, jakbym robił skull crushery, czyli tak i pff, w ten sposób poprzez samo pff, prostowanie tricepsa pff, go doprostować. Także taki zakres dwanaście piętnaście. Ogólnie tam na wyciskaniu na barki skończyłem na siedmiu seriach, a tego zrobię po prostu tak trzy na, na stronę i z tego co czuję, to będzie wystarczająco. Zobaczmy, jak to wygląda.
No, mam nadzieję, że komuś się trening spodobał. Coś tam sobie może wyciągnąłeś. Ogólnie jakbyś chciał właśnie poćwiczyć na takim samym schemacie, na jakim ja trenuję, czyli fullbody i albo trzy, cztery czy tam pięć razy w tygodniu, w zależności od tego, ile tam kto ma czas, to możesz sobie zobaczyć go na mojej stronie szostek company kropka p l. Może tobie też pomoże. No, a tak to dzięki za oglądanie, dzięki za wszelkie wsparcie jeszcze raz, za łapki, komentarze. Jak masz czas, to możesz coś tam napisać. No i pamiętaj, że szkoda życia na bycie niewolnikiem swojego ciała i widzimy się w następnych.